Kolejną rzecz, jaką chciałbym przedstawić, jest to Internet Explorer. Jak wiemy, Internet Explorer jest najbardziej, najbardziej popularną przeglądarką internetową na świecie. Na systemie Windows X P domyślnie jest zainstalowana właśnie wersja Internet Explorer w wersji sześć zero lub jeżeli zainstalowaliśmy aktualizację do Internet Explorera, mamy również wersję Service Pack jeden. Tutaj mamy widać wersję, która jest teraz Service Pack trzy, dlatego jest jeszcze nowsza. Zwróćcie uwagę, jak wygląda Internet Explorer sześć. Widać, nie mamy w ogóle zakładek. Mamy taki oto sposób otwierania ulubionych, wyszukiwania coś w sieci, mamy Binga, czyli nową właśnie przeglądarkę. A opcje internetowe wyglądają mniej więcej tak. Jest to są jeszcze stare opcje, nie jest to zmienione, to się praktycznie nie zmieniło od czasu wydania Windowsa dziewięćdziesiąt osiem. My natomiast zajmiemy się po kolei dwoma wersjami, które zostały wydane do systemu Windows X P oraz Server dwa tysiące trzy. Na początek przyjmiemy się Internet Explorer siedem, czyli e, taką rewolucją jakby e, właśnie Internet Explorer, gdzie pierwszy raz dopiero dodali e, właśnie zakładki oraz nieco zmieniono wygląd. E, ikona się również zmieniła. Internet Explorer siedem oczywiście również standardowo jest właśnie system Windows Vista. Tak oto właśnie wygląda e, Internet Explorer siedem kreator instalacji. Dlatego tutaj akceptujemy oraz jeżeli mamy połączenie z internetem, oczywiście raczej musimy mieć, dajemy aktualizację. I tutaj w tym oto momencie już tylko czekamy, aż nasz Internet Explorer siedem zainstaluje i zobaczymy, jak wygląda nowa wersja przeglądarki właśnie od Microsoftu. Ok, zainstalowaliśmy naszą przeglądarkę, a więc uruchamiamy ponownie komputer. Zobaczcie, tutaj się zmienia nasza ikonka i zaraz uwzględnimy, co zostało dodane nowego do Internet Explorer siedem, a co zostało zmienione. Jesteśmy z powrotem już na naszym pulpicie. Teraz czas przyszło na konfigurowanie naszej przeglądarki. Widać, że zmieniona całkiem ikona. Potem przeglądamy naszą e, przeglądarkę Internet Explorer siedem. Zwróćcie już uwagę, co zostało zmienione. Widać, całkowicie został zmieniony wygląd. Tutaj jest trochę inaczej, bo to okno za chwilę nam się przemieni najprawdopodobniej na inne. Chyba że jeszcze dało nam się. Dlatego tutaj mamy kreatora. Wybieramy, żebyśmy e, zmienili nasze ustawienia. To zminimalizujemy. Tutaj już mamy zapisane ustawienia. E, Po pierwsze, to właśnie okienko to jest nasze szybkie wyszukiwanie. Myślę o Live Search, jednak ja Wam tu polecam zrobić Google. E, Najlepszą przeglądarkę. Dodajemy, dodajemy dostawcę wyszukiwania, ustawiamy domyślnego i już nam się zmieniło. To jest niepotrzebne dane, więc możemy to wyłączyć, ale teraz przechodzę na stronę główną Google. To jest takie ten.
Zwróćcie uwagę, doda-, zostały dodane e, zakładki. Możemy tutaj przeglądać zakładki, można otwierać sobie inne zakładki. Praktycznie tak samo jak na naszych nowych tych e, przeglądarkach innych firm. Dlatego tutaj można różne sobie strony pootwierać. E, ulubione zostały przeniesione do tego miejsca. Tutaj mamy jakby taką listę właśnie, że jak wybierzemy tutaj, na przykład coś tu klikniemy, to wszystko nam znika. Tu można dodawać do ulubionych, możemy organizować, tylko to czytając co zostało tutaj. Natomiast tutaj możemy e, przechodzić wstecz, dalej. E, co zostało jeszcze zmienione? E, przede wszystkim koncepcja Internet Explorer siedem była taka, żeby chronić najbardziej przed e, właśnie atakami wirusów oraz e, hakerów. E, została także dodana ochrona antyphishingowa, czyli po prostu ochrona przed wyłudzeniami. E, została także tak jakby detekcja e, stron, które przeglądamy. A tutaj w tym miejscu powinna się pojawić e, ikonka, która na przykład jest pojawiona informacja, czy nasza strona wyłudza właśnie informację. Kolejną rzeczą jest zmienione opcje internetowe. Zwróćcie uwagę, że nieco wygląd się zmienił, ikony. Tu zwróćcie uwagę, że strona główna nam się zmieniła, że możemy dodawać kilka stron jednocześnie, które po prostu nam się będą poruszały. Na przykład dodamy sobie trzy strony, to nam się trzy strony od razu zakładek otwierały. Możemy oczywiście zostawić pustą czy domyślną, jak już tam wolimy. Tutaj mamy prywatność, mamy tutaj zrobione blokowanie wskakujących okienek. To wszystko zostało właśnie z tego Service Packa dwójki. Jeżeli chodzi o jeszcze takie ulepszenia do naszej przeglądarki, to na przykład obsługa grafik półprzezroczystych P N G oraz takie coś jak ochrona rodzicielska. Jednak te opcje pojawiły się już dopiero w systemie Windows Vista, ale opcje były między innymi zintegrowane właśnie w części Internet Explorera siedem. Tak tutaj na przykład utworzymy sobie kilka, kilka zakładek. I widać, możemy całkowicie szybko, przyjemnie przeglądać sobie różne zakładki. I jedną tutaj z takich rzeczy, która może utrudnić niektórym życie, jest to, że jak klikniemy zamknij, możemy otworzyć przy następnym uruchomieniu programu, to możemy wszystkie zamknąć karty. Jeżeli chodzi o wygląd panelu sterowania, tutaj opcje internetowe nie zostały zmienione, została tylko jedna zmieniona tutaj grafika oraz dodany pasek karty, tutaj, który właśnie możemy sobie skonfigurować przeglądania w kartach. Jeżeli chodzi o Internet Explorer siedem, wydaje mi się, że to jest tak na krótko i w miarę przyjazne dla Was powiedziane, jakie są najważniejsze zmiany właśnie w Internet Explorerze siedem, które domyślnie możemy znaleźć na przykład w systemie Windows Vista.